Trenuję i uczę się od Andrzeja już od 4 lat. Zdobyłam Mistrzostwo Kraju, wicemistrzostwo Europy i trzecie miejsce na świecie. Aktualne moje rekordy to nieoficjalne rekordy świata, więc chyba jest dobrze. Dużo w siebie inwestuję, dobrze się odżywiam, dobrze się suplementuję, zajmuję się również medycyną funkcjonalną, więc dbam o ciało. Witam serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek porównujący produkty w naszej diecie. Jak widzicie na załączonym obrazku jabłko i borówki. Będziemy porównywali te dwa surowce roślinne. Owoce, bardzo popularne jabłko, mniej popularne borówki. Dlaczego ja borówki polecam i co jest tak naprawdę fajnego w borówkach i w owocach jeżynowych, dlaczego rekomenduję właśnie je do spożycia. Jeśli chodzi o kalorie i wartość energetyczną, zarówno borówki, jak i jabłka mają zbliżoną ilość kalorii, więc tutaj nie będziemy na ten temat się dłużej rozprawiać. W kwestii białka blueberry, czyli borówki zawierają nieco więcej białka, zawierają mniej węglowodanów, zawierają więcej tłuszczu, ale to są oczywiście bardzo znikome ilości. Nie możemy tutaj absolutnie tych surowców roślinnych traktować jako źródło białka czy źródło tłuszczu, tak? To są owoce, więc tutaj będą głównie źródłem węglowodanów. Fiber, czyli błonnik, jabłka 2,4 grama błonnika w 100 gramach, borówki 2,4 grama również w 100 gramach, więc ta sama wartość. Cukier 10,4, 10, więc to są takie ilości bardzo niewielkie. Oczywiście jak pamiętajcie i pamiętajcie o tym, że bardzo dużo błonnika znajdziecie w malinach, tak? To są bardzo dobre źródła błonnika. Czyli jabłko i borówki zawierają podobną ilość protein, no 0,26, 0,74, tak można powiedzieć dwa razy więcej, ale przy tych ilościach, żeby dostarczyć dużo, dużo białka pochodzenia z borówek, to trzeba by było tych borówek nie wiem jak dużo jeść, to znaczy wiem, bo mogę obliczyć, tak? Natomiast absolutnie, tak jak mówiłam, nie traktujemy borówek jako źródła protein. Kwasy tłuszczowe też tutaj sobie pominiemy, ponieważ to są surowce owoce, to są surowce węglowodanowe raczej, tak? Jeśli chodzi o zawartość witamin, borówki zawierają więcej witaminy C, 9,7, tamte 4,6, jabłka, czyli dwa razy więcej, witamina A taka sama ilość, 3 mikrogramy zarówno w jabłkach, jak i w borówkach. Witamina E 0,18 mg w jabłku, 0,57 w borówkach, czyli 2 razy więcej witaminy E również znajdziecie w borówkach. Jeśli chodzi o witaminę K, jabłka 2,2 mikrograma, borówki 19,3 mikrogramów. Tak akurat napomknę, jeśli chodzi o witaminę K, bardzo ważna jest dla każdego człowieka, więc pamiętajcie o tym, że z żywności powinniśmy jej dostarczyć odpowiednią ilość. Witaminy z grupy B, jak widzicie po prawej stronie borówki zawierają wszystkich witamin z grupy B więcej niż jabłka, czyli potwierdza się to, co mówię każdej osobie, że borówki są najbardziej bogatymi w składniki odżywcze owocami, więc je najbardziej polecam również, tak? Jeśli chodzi o minerały, wapń, w przypadku wapnia to są 6 mg i 6, więc tyle samo. W przypadku żelaza 12 i 28, czyli znowu borówki mają więcej dwa razy. Potasu mają w tym przypadku mniej, bo jest 107 w jabłkach, 77 w borówkach, no ale tutaj akurat taka ilość 30 mg w 100 gramach, tak? Flawonoidy, luteina, kemferol, kwercetyna, mircyna, tak, dobrze czytam? Mircetyna, przepraszam. Jeśli chodzi, no kamferol i kwercetyna najbardziej popularne. Luteolina też ze względu na oczy. Ja bardzo polecam zawsze borówki, jeśli chodzi o zawartość właśnie antocyjanów w wzmacnianiu odżywienia oka i wzmacnianiu naczyń krwionośnych w obrębie ciała szklistego oka. Karotenoidy, bardzo ważne składniki o działaniu przeciwutleniającym również. Luteina, zeaksantyna, tak, to są te dwa składniki istotne i dostępne w wielu preparatach właśnie na wzrok. Beta-karoten, prowitamina A, również dwa razy więcej, tutaj jest prawie 3 razy więcej w przypadku borówek, więc bardzo polecam. Omega-3, omega-6, no tutaj też borówki są lepszym źródłem obu tych kwasów tłuszczowych, tak? Oczywiście omega-6 w odpowiedniej proporcji do omega-3 powinny być w diecie stosowane. I tutaj mamy porównanie jako ostatnia rzecz borówek i jabłek jeszcze zbiorczo, tak? Węglowodanów, jak już wspominałam, mają nieco więcej, ale to są znikome ilości. Co ważne, błonnika jest więcej niż w jabłku, czyli bardziej nam się opłaca na jelita zjeść borówki niż jabłko, bo ludzie myślą, zresztą przytoczę tutaj taką taką opinię wielu osób, które potwierdzają, które mówią tak, ja się najem jabłek, bo wtedy jelita mi dobrze funkcjonują, bo wtedy mam prawidłowe wypróżnianie. Ale spójrzcie, jeśli chodzi o błonnik, tak, no tutaj jest 3 faktycznie, czyli błonnik jest ok, natomiast tutaj mamy 3,6, czyli tego błonnika jest więcej. Więc pamiętajcie o tym, że borówki równie dobrze będą poprawiały Wam perystaltykę jelit, przy okazji będą źródłem cennych antyoksydantów i witamin i minerałów, o których zaraz powiemy. Witamina C, borówki mają ich więcej. Wszystkie minerały, które tutaj są wymienione, wszystkie witaminy, które mamy tutaj na liście wymienione po prawej stronie, czyli po stronie borówek, przewyższają. To nie są znacznie duże ilości, natomiast jednak są, tak? Więc czymś, jakieś to ma znaczenie. Witamina K, znacząca przewaga, białka, cholina, miedź będzie więcej w przypadku borówek, mangan, fosfor, selen, cynk również w przypadku borówek jest przewaga, mają mniej skrobi tutaj na koniec, tak? Więc bardzo polecam i jeszcze raz mówię o tym, na ile i jak bardzo borówki przewyższają, jeśli chodzi o prozdrowotne działanie w porównaniu do jabłek. Jabłka są popularne, rozumiem, że borówki mogą być droższe i są na pewno droższe, ale jeżeli mamy sprawdzone firmy, które robią na przykład mrożonki, możemy się zdecydować na zakup mrożonek również w okresie zimowym, bo pamiętajcie, że powinniśmy jeść, ogólnie powinno się jeść owoce w sezonie, tak? Czyli na przykład jedzenie jabłek zimą też nie do końca jest w 100% ok, ponieważ jabłka zimą nie rosną, tak? Dlatego na przykład od razu tutaj powiem Wam jedną rzecz dotyczącą terapii antyoksydacyjnych, którą też ja w swoim życiu robię, stosując różne antyoksydanty okresowo i mówiłam o tym przy okazji filmu o toksynach i oczyszczania, ponieważ terapie antyoksydacyjne i terapie owocami, czy tam sokami, czy właśnie jakimiś preparatami w proszku zawierającymi wyciągi z owoców organicznych, bo takie polecam, robi się raz do roku, robi się dwa razy do roku, tak więc nie ma tutaj absolutnie niebezpieczeństwa i nie ma tutaj jakiegoś, znaczy niebezpieczeństwa, nie ma tutaj konieczności wykonywania tych terapii cały czas, przez cały rok, tak? Ponieważ to też finansowo być może ludzie nie byliby wydolni, tak? Kupować sobie antyoksydanty w proszku na przykład cały rok i pić je cały rok, a też nie ma takiej potrzeby, ponieważ pamiętajcie o tym, że organizm człowieka jest bardzo dobrze zorganizowany, jeśli mogę tak powiedzieć, do naprawy, więc jeżeli raz do roku lub dwa razy do roku pomożemy naszemu ciału odpowiednio się zresetować, odpowiednio się oczyścić, czy odpowiednio się zdetoksyfikować, tak, to to samo, czy wzmocnić swoje funkcje, będzie to stanowiło bardzo dobre podłoże do tego, żeby funkcjonować przez kolejne miesiące w dobrej kondycji. Oczywiście pamiętajmy również o tym, że co 7 lat nasze ciało się składa z nowych komórek, więc wy zdecydujcie teraz i decydujcie się poprzez prawidłowe zachowanie i prawidłowe odżywianie, czy prawidłowe środowisko dookoła Was i styl życia. Postarajcie się być zbudowani z lepszych komórek za 7 lat. Postarajcie się o to, aby Wasze ciało stanowiło lepszy zlepek cząsteczek. Dzięki temu też będzie lepiej funkcjonowało, będzie lepiej się czuło i będzie w lepszym zdrowiu, tak? Więc same benefity i same pozytywy. Dbajmy o to, żebyśmy za 7 lat wszyscy byli silniejsi i wszyscy się lepiej czuli. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.